Serdecznie zapraszamy na 29. Święto Bamberskie, które odbędzie się w pierwszy weekend sierpnia. 3 w sobotę na Dębcu zapraszamy na piknik z bambrami, a 4 w niedzielę rozpoczynamy korowodem o godzinie 14, który wyruszy spod Muzeum Bambrów Poznańskich ulicą Mostową na Stary Rynek. Korowód wyruszy o godzinie 14 spod Muzeum Bambrów Poznańskich ulicą Mostową na Stary Rynek, gdzie na schodach rajcy miejscy przywitają wszystkich zgromadzonych. Następnie wyruszymy z ratusza w kierunku studzienki z Bamberką, gdzie jak co roku udekorujemy ją girlandą z biało-czerwonych kwiatów. Ze Starego Rynku będziemy zmierzać w kierunku Dziedzińca Wolnego Urzędu Miasta Poznania pod scenę, gdzie odbędą się główne obchody naszego święta. Będą grały zespoły ludowe, będą śpiewy, tańce, animacje dla dzieci, różne konkursy, również konkurs gwary poznańskiej. Będzie można spotkać bamberki, porozmawiać z nimi, zrobić sobie zdjęcie. Również i mnie będziecie mogli tutaj spotkać. Zapraszam serdecznie.